Tak bardzo szybko? Ulica Ostrobramska, 3 pokoje, pierwsze piętro. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Jesteśmy u góry, zapraszam do salonu. Z salonu mamy wyjście na tarasik i przez przestronny korytarz możemy przejść do pierwszego pokoju i drugiego. Mamy naprawdę fajną kuchnię. Duża, przestronna, z miejscem jadalnym. Podsumowując, znajdujemy się na Gumieńcach na ulicy Ostrobramskiej. 77 metrów, 3 pokoje, pierwsze piętro. Dodatkowo jest jeszcze miejsce postojowe w garażowcu. Zapraszam do kontaktu.